Witam Was ponownie w tej takiej krótkiej zapowiedzi. Dawno mnie tutaj nie było, więc postanowiłam się do Was odezwać. Dzisiaj jest przepiękna pogoda. Zobaczcie. Zielono, wiosna, drzewka. Jest super. No i teraz długi weekend się zapowiada. No dla niektórych dłuższy, dla niektórych krótszy. W przyszłym tygodniu majówka. Ciekawe, kto z Was będzie miał taki długi weekend już, już od teraz, czyli długi tydzień cały wolny. Zapowiada się piękna pogoda, więc będzie super. Więc ja Wam już teraz życzę i tego weekendu udanego, i całego tygodnia pięknej pogody, żeby ten czas był dla Was jak najlepszy. No i oczywiście zapraszam Was na nowy odcinek, który pojawi się na kanale w sobotę o godzinie szesnastej. Będzie to historia pewnej rodziny. Eee, straszna historia. Historia, która opowiada o tym, że nawet we własnym domu nie możemy być bezpieczni, nie możemy czuć się bezpieczni, ponieważ nigdy nie wiadomo, kiedy coś może się złego przydarzyć. Zapraszam Was na tą historię i dziękuję Wam oczywiście za oglądanie tych odcinków w sobotę i tych odcinków dodatkowych, które pojawiają się w tygodniu, tak co drugi tydzień ostatnio. E, tutaj nie mam ustalonego czasu, kiedy będą się pojawiały, ale na razie jest to tak właśnie mniej więcej co drugi tydzień. Może to się w przyszłości zmieni. Zauważyłam też, że niektórzy nie wiedzą, że pojawiają się dodatkowe odcinki. Myślą, że ten odcinek dziesięciominutowy jest to taki normalny odcinek, który pojawia się w sobotę, a nie, nie że jest to dodatek. Na przykład dlatego, bo ostatnio dostałam taki komentarz pod, pod takim filmikiem krótkim, że coraz krótsze te odcinki i przez to ten ktoś mnie przestaje obserwować, przestaje mnie subskrybować. Um, tylko dlatego, że ten odcinek był dziesięciominutowy. Ale ten ktoś zapewne nie wie, że to jest dodatkowy odcinek. W sobotę normalnie pojawiają się odcinki, a ten, ten dziesięciominutowy, czy też krótszy, czasami może dłuższy, pojawia się raz na jakiś czas i jest to nowa seria krótko i na temat. Czyli jest to dodatek. Tak naprawdę dzięki temu na moim, na moim kanale jest więcej odcinków niż mniej, a ten ktoś mi zarzuca, że jest tego mniej. Więc nie każdy jakby yy, wie, zauważył, że jest to dodatkowy odcinek. Ale ci, co wiedzą, yy, tym, co wiedzą, bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten kanał jakoś ruszy do przodu powoli, ponieważ ostatnio stoi w miejscu całkowicie. Mam jakby taki, nie wiem, shadow ban, znacie coś takiego na YouTubie? Po prostu YouTube y, czasem sobie wybiera kogoś y, z youtuberów. Czasami jest to bez powodu, czasami jest spowodowane jakimiś niewłaściwymi treściami na kanale. Y, czasami może być to nawet jakiś tag, który mu się nie spodoba, y, cokolwiek. Y, I uzna y, twój kanał po prostu nieodpowiedni i on ci go tak, tak zakopie, że mało kto będzie mógł dotrzeć do tego kanału, do tych odcinków. Nowe odcinki po prostu nikomu nie, nie pokazują się, nie są promowane. Po prostu tak by kanał nie istniał. Nawet subskrybenci mogą nie otrzymywać powiadomień. W moim przypadku jest to właśnie, tak się to objawia, że mój kanał po prostu nie jest nigdzie udostępniany. Tak jakby nowe filmiki, które pokazują się, nikt ich zupełnie nie widzi. Widzą niektórzy subskrybenci, a mało kto widzi taki z pozostałych osób. Ponadto subskrypcje nie idą w ogóle do przodu. Jak dodają się, powiedzmy, że jednego dnia przybędzie kilka subskrypcji, to kolejnego dnia one są usuwane. I tak jest cały czas. Dodają się i są usuwane, dodają się i są usuwane. Nie wiem, czy to um, się kiedyś skończy. Jeśli nie, to nie wiem, co będzie z moim kanałem. Na razie jest tak jakby ukryty. Zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Mam nadzieję, że to się zmieni wkrótce. Jeśli e, ktoś z Was może jakoś w tym pomóc, może udostępniać dziś mój kanał, to będę bardzo za to wdzięczna. Bo bardzo mi zależy na tym, aby coś się na tym kanale działo, tych subskrybentów jednak przybywało, a nie ubywało. Aby mogła dalej te filmy tworzyć i żeby to była jakaś motywacja. Wiecie, o co chodzi. Ale Wam wszystkim, tym, którzy są tutaj ze mną cały czas, którzy mnie wspierają, bardzo, bardzo dziękuję. No i oczywiście zapraszam na nowe odcinki. Właśnie te, przez to też, że ten kanał tak, jest taka słaba ta oglądalność, to trochę mi szkoda, bo dużo ciekawych odcinków po prostu zostało niezauważonych, pominiętych.
Mm, może jeszcze ktoś kiedyś je obejrzy. Mam taką nadzieję. A teraz już Was nie zasmucam takimi rzeczami. Pokażę Wam mojego kochanego łobuziaczka. On tu sobie śpi i czeka na mnie. Jeszcze przejdziemy się na spacerek. On jest zmęczony, dzisiaj jest bardzo ciepło i on po prostu nie lubi. Nie lubi, jak jest tak gorąco. Wtedy jest taki śpiący. Bo normalnie to szaleje cały czas. Jeszcze się za chwilę przejdziemy. Pokażę Wam go lepiej, jak będzie e, trochę biegał i się bawił. Tak, łobuziaczku, ty maluszku? Więc ja się do Was jeszcze za chwilę, na chwilę odezwę.
A my jesteśmy na spacerku. Jest piękna pogoda, więc korzystamy. Zresztą codziennie tutaj jesteśmy. Codziennie tutaj chodzimy, podziwiamy te krajobrazy. Jest super. Gorzej jest troszkę wieczorem, jak jest ciemno, jak idziemy, bo tutaj jest e, trochę taki las. Różne zwierzęta dzikie się kręcą, na przykład sarny, lisy, łosia można nawet spotkać. Dziki. Na szczęście tutaj blisko nas dziki nie chodzą, ale kawałek dalej już nie można spotkać. No i wieczorem, wiadomo, różne odgłosy można usłyszeć, ale wieczorami to tak różnie bywa. Ale chodzimy na spacery, już jesteśmy przyzwyczajeni do tego klimatu. Tak więc tak sobie spacerujemy, korzystamy z tej pięknej pogody.
Łobuziak, łobuziak, ty słodki psiulku, Nestuś, ty słodki psiulku. Czekaj.
A Wam życzymy wszystkiego, co dobre, co najlepsze. No i widzimy się jutro w nowym odcinku. Pozdrawiamy Was.
Szukaj. Szukam, szukam, szukam. Dawaj.